Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym nagrać sobie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego. A na początku chcę zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby was nie minął żaden kolejny film na tym kanale. I jeżeli napiszecie jakiś pozytywny komentarz, to ja przypnę serduszko. Chciałem jeszcze powiedzieć, że planuję w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trochę wrócić do aktywności, bo ten dwa tysiące dwudziesty tak średnio było u mnie na tym kanale. No ale co, nie przedłużając, może wam powiem. Mam tutaj napisane na kartce. O. E, także tak, e, w, w dwa tysiące dwudziestym roku w mojej hodowli e, wykociło się pięć samic. E, urodziło się czterdzieści pięć młodych w całej mojej hodowli, w całym dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym roku. E, dwadzieścia dziewięć sztuk młodych zostało odchowanych, bo tam samica jeden, jedna zmarnowała swój miod. E, osiemnaście królików e, sprzedałem, e, z czego z tych wykotów mam jeszcze tutaj samicę. Z, e, tutaj raczej, o, tutaj jest tą zostawioną. Jest ten samiec jeszcze. E, ten, no i te małe tutaj trzy sztuki. E, z nowych nabytków to jest tylko ta czarna samica, która tutaj jest. E, no i jeszcze w dwa tysiące dwudziestym powstała ta klatka, to znaczy dwie klatki czterokomorowe. E, no i co? Tam e, tutaj wyszedłem ze sprzedaży tych królików. Dużo nie zainwestowałem, kupiłem tylko tam granulat, kukurydzę, buraki to miałem za darmo. Zboże w sumie też, bo mamy swoje zboże. E, nie dużo, ale trochę tam udało mi się zarobić na króliki, które chcę kupić. E, mam pieniądze. Także jeżeli ktoś mieszka na wsi, ma swoje zboże, siano, buraki, ma czym karmić te króliki, to wystarczy tylko zainwestować, tak jak ja, w karmidła, w poidła i w klatki. Ja w tamtym roku zainwestowałem, no i w tym roku już mam. E, no i co? To było takie krótkie podsumowanie e, z całej mojej hodowli, z całego dwa tysiące dwudziestego roku. Także co, trzymajcie się, do kolejnego odcinka i cześć!